Marzena Badziak i Jan Piętek dziś opowiadają nam o swojej rowerowej, imponującej wyprawie, tak bardzo optymistycznie, jakby prawie świat nie miał wad. No, słyszeliśmy o jednej sytuacji, kiedy miejscowa społeczność nie zareagowała entuzjastycznie na wasze przybycie, ale przecież ta podróż także była pełna na przykład y, takich chwil niedojadania, albo bardzo długiego wysiłku wynikającego z dystansu, jaki trzeba było pokonać. Szczególnie w Australii te odległości były bardzo długie, więc to nie była taka słodka wyprawa.
Marzena, dobrze opowiadasz o zmęczeniu.
<laughs>
Tak, tak. No, no to jest tak, że jak się jedzie na te dwutygodniowe wakacje, no to planujemy wszystko w ten sposób, żeby to były naprawdę wspaniałe wakacje, obfitujące tylko i wyłącznie w piękne widoki, zero zmartwień, same najlepsze przyjemności życia, no bo to są te wakacje, gdzie chcemy podładować baterie. Natomiast absolutnie nie można się spodziewać, że jeżeli się jedzie na, na taką dłuższą, dłuższą podróż, to że tak będzie codziennie, bo chyba byśmy wtedy od tej euforii, wspaniałości po prostu zeszli z tego świata. Też można to w tę stronę przeholować. No mieliśmy tego, znaczy po prostu to jest jakby taki no, tryb życia, więc i wszystkie, no, z dobrodziejstwem inwentarza, także mm, wszystkie te problemy jadą po prostu z nami, zdarzają się.
No bo to od pewnego... Od pewnego momentu to przestaje być podróż, tylko to się zaczyna być życie w podróży, tak? No szesnaście miesięcy ciężko cały czas na największych obrotach, liczyć tam te kilometry, liczyć, że pojedziemy jeszcze więcej, zobaczymy jeszcze więcej. No już to w pewnym momencie traci sens też takie gonienie. Trzeba się gdzieś zatrzymać, trzeba gdzieś odpocząć. Wielokrotnie mieliśmy takie sytuacje, że na przykład czekając na chińską wizę, spędziliśmy w stosunkowo mało atrakcyjnej stolicy Kirgistanu w Biszkeku trzy tygodnie. No i siedzieliśmy sobie w jednym miejscu, praktycznie chodziliśmy sobie codziennie po mieście, po bułki, kupowaliśmy szczypiorek, jakieś tam sery, pomidory, do tego lepioszkę, czyli taki tradycyjny kirgiski chleb. No i tak wyglądało nasze życie. No, potem internet, komputer, spacer po mieście kolejny, no i praktycznie um, codzienność, tak? To nie była żadna wielka przygoda, przynajmniej przez ten moment, ale to nam pozwoliło trochę też fizycznie odetchnąć, tak? Byliśmy w mieście, byliśmy wśród ludzi, nie musieliśmy się martwić rozbijaniem namiotu codziennie i tak dalej, i tak dalej.
No i zdarzało się, to też nie, nie jest tak, że, że nie ma problemów. Taka podróż na pewno jak się jedzie w parze, zwłaszcza jak się jedzie w parze, to jest jednak jest mnóstwo okazji do tego, żeby się nawzajem pokłócić i mieliśmy takich sytuacji bardzo dużo.
To też po części dlatego, że jest się ze sobą dwadzieścia cztery godziny na dobę i przez większość czasu jest się samemu, więc no, są, nie ma co ukrywać, że to będzie tak gładziutko wszystko.
Nie tak dawno w zupełnie innej audycji akurat miałam rozmowę z psychologiem o tym, że urlop to jest wyzwanie dla rodziny, bo są wszyscy przez dwa tygodnie dwadzieścia cztery godziny na dobę, a wy byliście razem przez czterysta siedemdziesiąt cztery dni, dwadzieścia cztery godziny na dobę,
Tak.
Tak, w, w namiocie, który jest, tak, no nie ma gdzie strzelić focha.
zatem... Mhm.
Czasami to był ten problem.
No namiot wielkości trumny, powiedzmy sobie praktycznie.
<laughs> Na dwa miejsca, tak.